Nadchodzą święta Zmartwychwstania Pańskiego. Wielki Piątek pragniemy, idąc na górę Liwocz, rozważać, ile kosztowała nasza dusza, ile Bóg poświęcił siebie dla ratowania nas od potępienia wiekuistego. Będziemy pytać, co my robimy, aby własną duszę zbawić. Dlatego serdecznie zapraszam na godzinę jedenastą. Po drodze krzyżowej w kaplicy Matki Bożej Królowej Pokoju odprawimy liturgię Wielkiego Piątku. Z racji nadchodzących świąt życzę wszystkim i sobie, aby Chrystus zmartwychwstały odsunął z naszego serca kamień, który zamyka drogę, by ludzie mogli wszyscy wejść do naszych serc, byśmy byli otwarci na każdego człowieka, szczególnie tego, który wyciąga rękę o pomoc z naszej strony. Życzę wesołych świąt i wiele, wiele miłości ludzkiej.